E, cześć. E, witajcie w mojej nowej serii Drugi właściciel, drugie życie, czyli renowacja mojego Rometa Ogar dwieście pięć. I w tym pierwszym odcinku zaprezentuję Wam, jakie zmiany były w ciągu tego ostatniego roku, które wprowadziłem w moim Romecie i jakie plany mam przy remoncie tej zimy. Więc zaczynajmy. Jeżeli chodzi o silnik, to dwa razy został wymieniany wałek zdawczy, raz zębatka zdawcza oraz łańcuch i tylna zębatka. Była raz wymieniana świeca, uszczelka, uszczelki były wszystkie wymieniane pod głowicą także. Jeżeli chodzi o opony, to mam zamiar właśnie je wymienić i został tutaj także już wymieniony ślimak. Jeżeli chodzi o siedzenie, to jest w dwóch miejscach trochę rozdarte, ale mi to nie przeszkadza. Jeżeli chodzi o tłumik, to jest teraz zamontowany z mojego komarka dwa trzy pięć dwa W. Nie jest on oryginalny, ponieważ oryginalny został zgubiony. Później dokupiłem do niego ten tłumik. Niestety nie wiedziałem wtedy, że to jest tłumik od motorynki Pony M dwa. Mocowałem tutaj właśnie na tym, gdzie widać, że e, cały czas mi się to urywało, to było raz zaspawane, później znowu mi się to urywało teraz, bo to jest od osłony termicznej, a to jest to mocowanie, gdyż nie mogłem tego zamontować, ponieważ e, średnica kolanka jest e, większa od średnicy tutaj tego wlotu. E, teraz Wam zaprezentuję, jak odpala, chociaż był on już dawno palony. Jeszcze Wam wrzucę filmik jeszcze tak gdzieś z przełomu września, listopada, kiedy jeszcze dobrze palił.
Tak więc byłoby to tyle. Zapraszam do oglądania dalszych filmików i postępów, jakie będą. I na razie pozdrawiam ekipę chłopców rometowców. Mam nawet oryginalną pompkę. Niedawno tankowany. To pierwsze odpalanie dzisiaj, więc trochę zamula.